Piłkarze młodej drużyny P G G K S-u Bełchatów zremisowali na własnym boisku z drużyną Śląska Wrocław dwa do dwóch. Przed tym spotkaniem w lepszej sytuacji byli goście z Wrocławia, którzy na swym koncie zgromadzili dziewięć punktów. Bełchatowianie w siedmiu meczach zdołali uzbierać dwa oczka mniej. Optymizmem jednak mógł napawać fakt, że w minionym sezonie brunatni dwukrotnie wygrali ze Śląskiem. W pierwszej połowie brunatni nie mieli zbyt wiele szczęścia, próbowali ataków, niestety niewiele z nich wychodziło. W tej części meczu lepiej zagrali goście, którzy w dwudziestej pierwszej minucie spotkania wyszli na prowadzenie. Wynik jeden do zera udało im się dociągnąć do przerwy. Od początku drugiej połowy młodzi piłkarze G K S-u rzucili się do odrabiania strat. Udało się już w pięćdziesiątej szóstej minucie, kiedy to bramkarza gości pewnym strzałem pokonał Patryk Rynkiewicz. Ta bramka dodała skrzydeł naszym zawodnikom, którzy rozpoczęli zmasowany atak na bramkę wrocławian. Bliski szczęścia był Konrad Niedzielski, po którego uderzeniu piłka trafiła w poprzeczkę. Piłkarze G K S-u nie potrafili swojej znacznej przewagi udokumentować zdobyciem bramki, a jak mawia stare piłkarskie przysłowie, niewykorzystane sytuacje się mszczą. Tak było też w tym przypadku. W sześćdziesiątej siódmej minucie Śląsk wykonywał rzut rożny. Piłkarze G K S-u fatalnie zachowali się w obronie, a piłkę do pustej bramki wpakował Michał Krzemiński. Bełchatowianie nie zamierzali jednak rezygnować z walki o punkty i raz za razem nacierali na bramkę gości. Udało się wreszcie w osiemdziesiątej siódmej minucie spotkania, kiedy to piłkę do bramki skierował wprowadzony kilka chwil wcześniej z ławki Dawid Mielczarek. Wynik remisowy utrzymał się już do końca spotkania.
Musieliśmy gonić całą drugą połowę. No i, no i instynkt trenera, może, może muszę mu podziękować. Wpuścił mnie, no i strzeliłem bramkę. I niezmiernie się cieszę, no jeden punkt, ale było warto walczyć do samego końca. Nawet o ten jeden punkt, ponieważ już cztery mecze, trzy, nie, nie przełamaliśmy pasy cały czas. Przy dwa ostatnie spotkania przegraliśmy, no. Mimo tego, że nie graliśmy źle, w zależności ile się gra, zawsze trzeba być pełny skoncentrowany, no i dać z siebie wszystko, nawet jeśli wejdzie się na dziesięć piętnaście minut.
Graliśmy do końca, udało się nam strzelić bramkę, goniliśmy wynik przez cały mecz. Najpierw przegrywaliśmy jeden zero, później dwa jeden. No cieszymy się z punktu, chociaż dwie sytuacje mieliśmy dogodne na początku meczu. W pierwszych piętnastu minutach powinniśmy jedną bramkę strzelić, niestety się nie udało. No, tak to bywa, że czasami sytuacje się odwracają i, i to my musieliśmy gonić ten wynik. No, tak jak powiedziałem, z punktu się cieszymy.
Szczególną motywację dla zawodników w tym meczu mógł stanowić fakt, że pierwszy zespół G K S-u jest zdziesiątkowany przez kontuzję i trenerzy bacznie przyglądają się naszym młodzieżowcom.
W dzisiejszym meczu nie zeszli zawodnicy z pierwszej drużyny, oprócz dwóch bramkarzy, no i to jest moment, w którym musimy się pokazać i wykorzystać swoją szansę.
Czy ja nie chcę polecać zawodników, najlepiej niech oni sami się polecają swoją grą na boisku. Byli dzisiaj trenerzy ze sztabu pierwszej drużyny. Oni oceniają grę zawodników również pod kątem przydatności do pierwszej drużyny. To zawodnik musi przede wszystkim na boisku zapracować na to, żeby, żeby dostać się na treningi pierwszej drużyny, a z polecenia trenera tam zawodnicy nie trafiają. Są chłopcy, no nie ukrywam, którzy grają lepiej, są chłopcy, którzy grają słabiej. Dzisiaj dwóch chłopców zadebiutowało w meczu mistrzowskim, wypadli pozytywnie, trzeba się z tego cieszyć.
Będziemy wprowadzać kolejnych nowych zawodników. Zobaczymy, no mam nadzieję, że, że za jakiś czas ktoś wpadnie w oko trenerom pierwszej drużyny.
Przykład choćby Łukasza Wrońskiego pokazuje, że dla wszystkich młodych graczy Ekstraklasa stoi otworem, a dobra gra w młodej Ekstraklasie może się okazać przepustką do pierwszego zespołu.
No my jesteśmy głównie od tego, żeby dostarczać zawodników tam do pierwszej drużyny właśnie, na treningi pierwszej drużyny czy do, czy do wyjściowego składu pierwszej drużyny. Taka jest nasza praca, to jest cel nadrzędny, wyniki stoją zawsze tutaj w młodej Ekstraklasie na drugim planie, no ale oczywiście każdy z tych chłopców również chce wygrywać, tak samo jak i trenerzy. Staramy się wykonywać tą pracę no, najlepiej jak potrafimy. Chłopcy też robią postępy, rozumieją. No, też ten sztab, kadra pierwszej drużyny świadczy o tym, że kilku chłopców z poprzedniego sezonu gdzieś tam przedostało się wyżej i z tego się powinniśmy głównie cieszyć.
Mimo remisu młodzi gracze zostawili po sobie dość dobre wrażenie. Miejmy nadzieję, że wkrótce kolejni z nich doczekają się debiutu w Ekstraklasie.